Dzień dobry, mniam, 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 jakież pyszne owoce przed sobą mam. Popatrzcie tutaj, tegoroczne wiśnie, już co prawda dziwnie zaschnięte, ale patrzcie, tutaj mamy co? Wczesną odmianę gruszy, tutaj mamy nektarynę, no i tutaj mamy jeszcze choćby owoc jabłoni. Wszystkie te owoce oczywiście zostały uszkodzone, zniszczone przez choroby grzybowe, a dokładnie przez tak zwaną moniliozę, czyli brunatną zgniliznę drzew ziarnkowych oraz brunatną zgniliznę drzew pestkowych. Są to bardzo groźne choroby drzew owocowych, ale łączy je jedno. Za ich pojaw w dużej mierze odpowiadają mumie owocowe. O tym dzisiejszy materiał. I znajdujemy się teraz przed dużym drzewem jabłoni. Widzicie, że owoce nam dojrzewają. I jak wiecie doskonale, choćby ze starożytnego Egiptu, mumie znajdowały się w piramidach, a mumie owocowe znajdują się na drzewach. No i zobaczcie, gdzie te mumie są. O, już widzicie część mumii owocowych. Tu kolejna oraz tutaj jest kolejna. Zerwę je, żebyście zobaczyli z bliska. O, tak wyglądają mumie owocowe. Mumie owocowe to nic innego jak zaschnięte, ubiegłoroczne owoce. Owoce, które są porażone przez patogeny, przez co, tak jak tutaj widzicie, nie spadają one z drzew, lecz są mocno osadzone. Dlaczego mumie owocowe są tak groźne, są tak ważne? Otóż dlatego, że znajdują się na nich zarodniki grzybów patogenicznych, w tym tej moniliozy, którą mieliście szansę zobaczyć. I z tych mumii zarodniki przenoszą się na te takie, prawda, dojrzewające owoce i je później porażają. Zatem mumie owocowe są z reguły pierwszym źródłem infekcji patogenami drzew, ale także i krzewów owocowych. Z mumiami musimy niestety walczyć, dlatego też z chwilą, kiedy opadną te wszystkie liście, te mumie musimy bezwzględnie strącać z drzew i usuwać spod drzew, tak żeby ograniczyć ilość zarodników patogenów, jakie będą się dostawały na owoce w kolejnym sezonie wegetacyjnym. Doskonale wiemy, że jest to praca Trudna, ciężka, bo trzeba oberwać zaschnięte owoce, no nieraz z dużych drzew. Warto się choćby posilić jakimiś grabkami, kijem, żeby je strącać, a następnie trzeba je usunąć spod drzewa. Ale jest to ekologiczny sposób ograniczania pojawu wielu groźnych patogenów i polecam Wam to robić. Ograniczajmy naprawdę mumie owocowe, takie niepozorne, zaschnięte owoce, a niestety zmuszają nas później do prowadzenia intensywnej ochrony chemicznej, a raczej takiej chcemy wszyscy uniknąć.